Przyjechaliśmy tutaj z Krakowa, żeby w ramach Akademii Maluch poprowadzić takie fajne warsztaty, które nazywają się warsztaty z animacji i robienia lalek. Najpierw pokazujemy dzieciakom wszystkie rodzaje lalek, e, które używają się w teatrach, a później e, z takim bardzo rzadkim widem lalek, ich, e, żeby oni poznali się, to jest lalka telewizyjna. I później po tych warsztatach każdy wychodzi z taką lalką swoją, własną, którą robią i dzieci, i rodzice razem.
Zajączka.
Zajączka. A jak Ci się podobało przedstawienie?
Fajnie.
No, Kalince bardzo się podobało, bardzo dużo takich ciekawych atrakcji. Robiliśmy tutaj taką postać kota. Bardzo dużo nam pomogły panie.
Powiedz, jak Ci się podobało przedstawienie?
No fajnie.
A teraz co malujesz?
Słonia.
Za nami druga odsłona Akademii Malucha, projektu, który podkreślaliśmy w styczniu, ma bawić i uczyć w Galerii Echo. Tym razem warsztaty poświęcone kukiełkom, warsztatom teatralnym, teatrzykom dziecięcym, a już trzydziestego pierwszego marca zapraszamy Państwa serdecznie na zajęcia z tytułu, pod tytułem Wielkanoc jak malowana, gdzie będziemy tworzyć pisanki na żywo, uczyć dzieci robić świąteczne ozdoby.